Jedzonkowe słówka. Kochani, jako że nadszedł piąteczek, pewnie wielu z Was będzie zajmować się pasjonującą szamką. Dlatego dzisiaj poznamy trzy nieoczywiste angielskie słówka związane z jedzonkiem. Gotowi? Numer jeden. Jak to się wymawia i co to znaczy? Wymawiamy to, uwaga, no. <laughs> A znaczy obgryzać, na przykład kość. Mój pies uwielbia obgryzać kość. My dog loves to gnaw on a bone. Numer dwa. Gorge yourself on something znaczy nic innego jak obżerać się czymś. Wczoraj napchałem się wołowiną, to akurat prawda. I gorged myself on beef yesterday. I numer trzy, to bolt down, znaczy pochłonąć coś, mega szybko coś zjeść. Ona wczoraj pochłonęła swoją kanapkę. She bolted down her sandwich yesterday. I cyk, kochani, powtórzmy sobie te trzy słówka jeszcze, żeby na pewno Wam zostały w głowach. Numer jeden, obgryzać na przykład kość. To gnaw. Numer dwa, opychać się czymś. To gorge yourself on something. I numer trzy, szybko coś zjeść, pochłonąć coś. To bolt down. Znaliście te słówka? Dajcie znać w komentarzach.